Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
W ten zimowy, jakby zimę, okres, czas.
Jesień się zaczyna, jesień jest do końca grudnia, do połowy grudnia.
Dobra, ale wciąż jest zimno na dworze już skrajnie.
Czyli z tego bierzemy nazwę zimowy, bo jest zima.
<laughs> Więc...
A kiedy, a te, jesień to jest też temperatura?
Dobra, uwaga, Przemo, nie będę z tobą dyskutował teraz o porach roku, tylko o grze Yeti, bo chciałem tylko zrobić wstęp, że chodzi, że zima, że idziemy szukać Yetiego.
A! Uuu.
Dobra, nie, o matko. Dwóch do pięciu graczy, dwadzieścia do czterdziestu minut. Myślę, że w dwóch graczy dynamicznie bardziej dwadzieścia.
Mhm.
Nawet trzech, czterech też, zależy od tego, jak to szybko gra.
Mhm.
Gra wydawnictwa Lutz Room Games, które wcześniej wydało Przebiegłe Wielbłądy.
Tak.
I jest to gra, która jest zupełnie inna, ale też ma element trzy D. Zobaczcie, jak się w Yeti gra, a później nasza ocena. Tak wygląda przygotowana rozgrywka w grze Yeti. Jeden gracz jest graczem startowym, każdy gracz ma pionek, namiot. Mamy tutaj górę, układamy stosik żetonów. Oczywiście tu mamy grę dla pięciu graczy, ale e, im mniej graczy, tym mniej tych żetonów, e, mniej naszych pionków na planszy. W rozgrywce dwuosobowej też gracz zaczyna z sześcioma kośćmi, a w trzech, trzy, trzy, cztery, pięć osobowej dwie kości leżą z boku. Podstawowa mechanika jest taka. Rzucam kośćmi i teraz tak, śnieg jest negatywny, śnieg muszę zachować i spośród pozostałych kości mogę zachować, jeśli chcę, jeden wynik. Wszystkie kości jednego wyniku. Rzucam dalej. I teraz, jeżeli nie ma śniegu, muszę zachować wszystkie kości z jednym wynikiem. Wezmę sobie stopę, rzucam jeszcze raz i wypadł namiot. No i teraz tak. Śniegi, jeżeli mam do dwóch śniegów, nic się nie dzieje. Jak mam trzy, to jeden mogę zmienić w cokolwiek. Jak mam więcej, to kości blokuję na przyszłą turę i idzie Yeti do przodu. Monetki wydaję na punkty albo na żetony specjalne. Przed sobie kupię żeton specjalny. Inni gracze mogą go ode mnie odkupić, ale dostanę punkty pocieszenia, więc nie jest tak źle. Potem mam ewentualnie szerpów. Jeden idę o jeden poziom do góry. Trzy wyniki takie. Idę o dwa, sześć, idę o trzy, pół, trzy pola. Rzadko się to zdarza oczywiście. E, powiedzmy, że jest, poszedłem o jeden do góry. Stopy to, to są punkty. I teraz punkty y, dają, jest ich więcej, im wyżej jestem. jeden, dwa, trzy, cztery. A więc chcę być jak najwyżej i mieć jak najwięcej stóp, bo wtedy dużo stóp razy wysoki wynik punkty. No i na końcu namiot pozwala mi zostać wyżej, a nie spadać na sam dół, tak? Jeden namiot mogę zostać tu, dwa tu, trzy tu. Jak wejdę tutaj, są punkty dodatkowe, więc warto się śpieszyć. Eee, I kolejny gracz już ma sześć kości, kolejny ma siedem. No i tak to mniej więcej wygląda. Wyrzucamy kośćmi, wybieramy Gramy, kupujemy, działamy, można coś od innych graczy odkupić. No i ścigamy się w punktach. Jak ktoś minie Yetiego, dokończamy kolejkę, kto ma najwięcej punktów wygrywa. Jest też wariant z żetonami pogody, które e, można, można wprowadzić do gry, żeby trochę uprościły grę, utrudniły grę, albo po prostu zamieszały, więc możemy zdecydować, czy chcemy, jak, jakie chcemy mieć strony, negatywne czy pozytywne, potasować i później co rundę coś tam się dzieje, a żetony obracamy, więc one nie będą zawsze takie same. I tak wygląda Yeti, naprawdę bardzo prosta gra. Przemo, jak Ci się podoba Yeti?
Podoba mi się.
Okej, dlaczego Ci się podoba, albo co Ci się podoba?
Podoba mi się grafika i pudełko w ogóle. Ja ostatnio pakowałem wielbłądy i widziałem Yeti i mówię, ty, coś tu jest jakiś element wspólny i spojrzałem, tam jest twarz wielbłąda, a tu jest twarz tego gościa i oni mają taką samą twarz praktycznie.
Mhm.
To jest ten sam, no sobie później zobacz, nie mamy tutaj wielbłądów?
Tak?
O, no to zobacz sobie na oko wielbłąda i na oko tego gościa.
A, rzeczywiście.
Mówię, skąd znam ten...
Boom, ex, exposed.
No, ja skąd, skąd znam to oko, nie?
Mamy was.
No więc, więc zasadniczo grafiki spoko, tego samego graficiarza czy rysunkarza.
Mhm, mhm,
Fajne, fajne jest bardzo, że znowu jest coś trzy D, to zawsze jakby wprowadza coś ciekawego do gry i no i to klimatycznie pasuje, że wchodzimy sobie do góry i, i to jest fajne.
mhm. Tak.
Faj, podoba mi się, podoba mi się motyw z kostkami, że kulamy, że jest opcja, że możemy coś zostawić, a czasami nie możemy, a czasami musimy.
Mhm. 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 Mhm.
Podoba mi się to, że kupujemy coś, co nam upgrade'uje. Podoba mi się to, że ta gra jest um, przez to właśnie taka trochę, nie wiem, czy to jest dobre słowo, płynna.
Mhm.
I, i, i no, jakby nie, ciężko, ciężko tu zamulać i nie, no to jest szybka gra po prostu, przyjemna dosyć.
Mhm. Mhm. Tak, bardzo, są szybkie ruchy.
Tak. No.
Nie ma, mi, delikatnie mi brakuje w tym wszystkim y, te, tego, że inaczej. Nie jestem super podekscytowany ruchami innych graczy, jak patrzę na to, jak oni rzucają, aczkolwiek y, jeżeli myślę o tym w kontekście tego, że ja chcę, żeby oni przegrali, to wtedy życzę im czegoś trochę, więc też patrzę na to, co oni robią, więc jest trochę tak, że nie tylko czekam na mój ruch, żeby sobie poturlać.
Tak. Mhm, mhm. Mhm.
Szczególnie, że oni mogą mi to zabrać i szczególnie, że to jest wyścig o punkty. No.
Tak, to prawda. Ale mi to ostatecznie nie przeszkadza. Ja lubię gry, gdzie nie muszę też za bardzo patrzeć na ludzi. Tym bardziej, że no to jest taka właśnie, powiedziałbym, gra, taki półprzerywnik pomiędzy innymi grami, ale, ale przyjemny.
Mhm. Mhm. Tak.
My to zagraliśmy pierwszy raz chyba do obiadu i jeszcze nie zdążyłem zjeść i już skończyliśmy.
Mhm.
A ostatecznie jak na szybką grę i na taki przerywnik, to ma w sobie takich, wydaje mi się, że sporo ciekawych rzeczy.
Mhm. Tak.
Można w, tak naprawdę wybrać różne drogi do tego, żeby wygrać. Można sobie iść w jedną stronę, w drugą, zbierać te punkty, wchodzić do góry, mnożyć albo wchodzić, schodzić.
Mhm.
No różne rzeczy. Podobają mi się kości, kulanie. Um, Nie, nie, nie jestem tylko przekonany co do tych kafli, które po prostu dają punkty. Ani razu tego nie kupiliśmy i to sobie po prostu leży.
W sensie to, tak?
Ym, Ty, tak.
Że, że te, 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 te zdjęcia.
Tak. Tak, no. W sensie z tego nie korzystaliśmy, no.
A wiesz co? A raz gość grałem w partii, gdzie ktoś zebrał siedem monet chyba i wziął dwadzieścia siedem punktów i nagle masz połowę wyniku.
No. Aha. No. Tak.
Więc to myślę, że to, to jest bardziej zapchaj dziura, jeżeli...
W sensie... Tak.
Albo pod koniec gry.
No, w sensie, jeżeli, powiedziałbym tak, jeżeli e, o to w tym chodzi, że to ma być jakby dodatek z boku, że akurat po prostu kulnęło ci, kulnęła ci się kasa i nie chcesz przekulać i chcesz iść dalej i albo już wiesz, że nic nie zrobisz, jako, wiecie, nic nie zrobisz, ale dogonisz gościa, bo jest już koniec i wygrasz w jakiś sposób, no to okej, ale jako główny sposób zdobywania punktów, no to nie.
Też ważne, nie? Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Nie, to nie, to nie jest główny sposób zdobywania punktów.
Tak. No to, no to pod tym względem wydaje mi się, że ta gra jest spoko. Podoba mi się klimat, że gonimy Yeti, że on sobie chodzi i on może sobie pójść dalej.
Mhm.
To jest fajne, że nigdy nie wiesz, kiedy gra się skończy.
Mhm.
Możesz ją nawet specjalnie przedłużyć i, i, i idziesz tak naprawdę po krokach Yeti, więc trochę czuć klimat, ale nie za bardzo.
Mhm.
Taka śmiesznawa gra, w ta, nawet w klimacie trochę wielbłądów, jeśli chodzi o taki poziom humoru, powiedziałbym, podejścia.
Tak. No, to jest, myślę, że tak, że ona jest, y, y, oprócz tego, że jest zupełnie inna mechanicznie, to jest jakiś sposób następcą.
No. Mhm. Tak.
Ja grałem w tą grę mm, z graczami bardzo mało doświadczonymi i grałem z graczami nawet starszymi, tam z typu moim teściem i oni naprawdę byli jakby, myślę, że to jest fajny, fajny, prosty poziom zasad, a zarazem dosyć ciekawy poziom decyzji i rozrywki nawet dla mnie, gdzie siedzę i okej, tym razem pójdę sobie w próbę utrzymania się jak najwyżej na górze.
Mhm. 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 Mhm.
Oczywiście nie mam pełnej kontroli, bo to jest też to, że gdyby gra była taka bardzo matematyczna, no to można byłoby ją szybko, szybko skończyć i zobaczyć, aha, ty byłeś pierwszy, co zrobiłeś pierwszy, koniec.
Mhm. Mhm.
Ale przez to, że ona nie jest taka bardzo matematyczna, ponieważ mamy te kości, które trochę mnie kierują, no to mam kilka opcji w ruchu, rzucam dalej, kilka opcji, rzucam dalej i zaryzykuję, nie zaryzykuję.
Mhm. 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 Tak.
Pójdę w bezpieczne, mniejsze punkty, czy może jednak spróbuję wszystko postawić na jedną kartę i liczyć, że szerpa mnie weźmie do góry i przemnożę razy dwa.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ciekawy motyw w ogóle, że opłaca się, że tutaj no nie, opła- nie opłaca się po prostu trzaskać punktów, a nie opłaca się po prostu trzaskać zdjęć, czyli punktów za kasę.
Tak. Mhm. Mhm.
Czyli opłaca się wchodzić, zbierać, wchodzić, zbierać, wchodzić, zbierać, ale nie jest to łatwe w kościach i w mechanice gry, więc to jest fajny motyw.
Mhm. Podobają mi się też w, w sposób, w jaki ograniczają nas kości, nie?
Mhm.
Że ostatecznie one nas ograniczają, bo jeżeli wykulamy tam śnieg, to, to, to musimy zachować coś, ale nie jest to takie wkurzające, nie?
Mhm. Śnieg. To musimy go zachować.
Że ten śnieg wykulnęliśmy i to jest X jakiś, który nam nic nie daje i jakby, wiecie, cała moja tura idzie do śmieci, tylko wciąż mogę sobie coś zachować.
Tak. Mhm. Mhm.
Jak mam trzy śniegi, to sobie mogę coś przekulnąć, co jest bardzo dobre ostatecznie, bo czasami kwestia jest właśnie tego, że jednej kości mi brakuje, więc to działa, a więc ogranicza, a nie przeszkadza, a to wydaje mi się nie jest łatwa rzecz, żeby tak zrobić.
Mhm. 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 No i też ciekawy jest wariant z kaflami pogody, czyli tą, tą zmianą trochę pozytywną, trochę negatywną.
Mhm.
I tym, że rozgrywka jest o tyle też, w sensie to jest oprócz tych kości, jest kolejna rzecz, która trochę nas ogranicza, czyli mówi, że nie możesz, albo inaczej, że jak zrobisz to w tej turze, to będzie trochę słabiej.
Mhm.
Nie? I wtedy ty mówisz, hmm, no dobra, czyli znów, czy opłaca mi się troszeczkę stracić, ale zostać, czy to, czy tamto i chmury.
Mhm.
No po prostu to jest też, e, to jest gra, która w opakowaniu i zasadach e, gry bardzo prostej, rodzinnej, e, daje w tym samym momencie sensowny przerywnik dla osób, które mają, lubią grać w gry, tak jak na przykład my.
Mhm. Mhm.
No my gramy w dużo w gry, a ja mogę w to spokojnie zagrać jako przerywnik i to bez żadnego problemu.
No jasne.
Nawet to jest jedna z niewielu gier ostatnio, że graliśmy chyba dwa razy z rzędu, więc no dobra, żeśmy się nachwalili.
Mhm.
E, czy coś jest, co ci się nie podoba w Yetim?
No tak jak, tak jak powiedziałem, może to nie jest jakiś, jakiś minus, ale z tego nie, ja nie za bardzo korzystam.
Tak, że jak ty masz monety, to chodzi ci o to, że bierzesz te kafle specjalne. Tak.
Tak, tak. Zastanawiam się nad regrywalnością tej gry, czy to się nie nudzi po jakimś czasie, ale nie...
Ja grałem, nie wiem, ja grałem z dziesięć razy.
Tak?
No, ja grałem z dziesięć razy i jest spoko. I tutaj jest właśnie to, to, że jakby gdyby wszystko się ograniczało do strategii, którą wybiorę, to byłoby nędza, a jeżeli się ograni-, jeżeli wciąż są te kości, które zawsze delikatnie mi inaczej poprowadzą, to jest spoko i te pogo- ta pogoda w ogóle zmienia rozgrywkę, jeśli chodzi o różnorodność, więc regrywalność jak dla mnie jest spoko.
Mhm. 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 Jedynie co, w sensie ja mam wrażenie, że czasami szybko się kończy ta gra, więc chciałbym grać więcej, bo dopiero sobie zrobiłem jakiś tam mechanizm zbierania punktów, a już jest Yeti, nie?
Do, dopiero jesteś, do, do, dopiero jesteś na, na szczycie i chcesz mnożyć razy cztery, a już nie ma czasu.
Dokładnie, a ty, no, a ty już jesteś za Yetim, no dokładnie, więc, ale to tak naprawdę można by sobie go przesunąć dalej i stwierdzić, że gramy na więcej punktów, więc to nie jest jakaś rzecz, która bardzo psuje, więc to zależy, no, nie, no,
Uciułałem coś, nie? Tak. W dwóch graczy, w dwóch, trzech jest to uczucie, żeby się chciało dłużej. W czterech, pięciu jest tak, że okej, spoko, jest aku- akurat się w sensownym momencie skończyła gra.
mhm, tak. Mhm. Mhm.
Dla mnie y, y, chyba główny minus tej gry jest taki, że jest ona jakby trochę za duża jak na to, co tu mamy. W tym sensie, że e, dla mnie to nie jest problem, bo ja mam miejsce na półce i w sercu i, i tak dalej, ale mm, no jakby gdyby ona była, nie wiem, może trochę bardziej kompaktowa, aczkolwiek to wtedy na, gorzej było, było dać, nie wiem, na jakiś prezent czy coś, bo ona wciąż jest grą taką pełnoprawną grą rodzinną, a dla doświadczonych graczy to jest przerywnik, więc by się chciało mieć ją w formie, wiesz, jakiejś małej do kieszeni.
Mhm, mhm. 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 Mhm.
No ale że jest, jest trochę du- dużo powietrza w tym pudełku, nie?
Tak, tak, tak. No, bo na miejsce na kontrabandę.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Okej, w skali od jeden do pięciu jak oceniasz Yetiego?
Ja bym dał takie cztery i pół.
O, to wysoko. No nie wiem, też bym dał cztery i pół. Myślę, że e, jest ona za... No, nie ma... Jest dużo, dużo rzeczy, które sprawiają, że to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra gra.
Mhm.
E, czy, czy jest świetna? Myślę, że nie aż tak, ale wciąż polecamy, szczególnie, że możesz ją kupić u Wookiego.
Mhm.
Więc e, w uwookiego kropka p l e, Przemo, pudełko pełne pomysłów wylosuj na koniec, ponieważ kończymy odcinek waszymi pomysłami, więc możecie je wysyłać. E, wszystkie, w ogóle wszystkie linki ważne są w opisie, więc na przykład myślisz sobie, hmm, co to znaczy, że mogę ją kupić?
Mhm.
Link w opisie. Co to znaczy pudełko pełne pomysłów? Jak, jak oceniamy gry? Wszystko w opisie.
Przemo oskarża Wookiego o oszukiwanie.
Mhm.
<clears throat> Dobra.
Jest mój ruch, tak?
No, twój ruch, no. Okej. Mhm. Okej, a ty już nie kulałeś przed chwilą? W sensie, ty jeszcze możesz przekulnąć, jak tutaj masz trzy stopy?
Tak, mogę przekulnąć, bo to nie są stopy, tylko śniegi.
To są stopy moim zdaniem.
No stopy, no.
A powiedziałeś co przed chwilą?
Śniegi? Co?
Ale ty, ty, ale no to śniegi czy stopy?
<laughs> Ja w ogóle, bo widzowie w ogóle nie widzą, ja oszukałem już tutaj dwa razy w tych kościach, nie?
Bo to... Tak? A właśnie, no właśnie, no bo ty, ty wziąłeś dwa T.
No bo, bo ty, bo się nie kapnąłeś w ogóle. To? Ja wziąłem dwie kości, w ogóle tak, rzuciłem, pierwsze co zrobiłem, to rzuciłem i tak, ops, ops.
No, no. A, ty sobie poprze- poprzekładać w ogóle, czyli przyznajesz się do oszustwa.
Nie, nie przyznaję się, nie oszukiwałem.
Łukasz, ale teraz pytanie szczere, uwaga. Kiedykolwiek, czy zdarzyło ci się oszukać, żeby wygrać?
Mhm. Mhm. Nigdy, nigdy.
Uwaga, drugie pytanie, bo to jeszcze nic nie oznacza.
<laughs> To, nie, oczywiście, że mi się zdarzyło.
Czy naprawdę?
To, chcę się oszukać, żeby wygrać?
Świadomie?
Że co, że pod koniec gry na przykład coś dodaję i się przekręcam, czy co?
No albo nagle, albo, albo inaczej. Nie wiesz, nie jesteś pewien zasad, no bo wiadomo, że jak gramy w grę, to nie zawsze jesteś wszystkich i, i więc ustalamy, że gramy tak, ale to pomaga tobie.
Mhm. Mhm. Tak, zdarzyło się.
Wiedziałem, nie?
<laughs>
Ja wiedziałem, że to jest niemożliwe fizycznie, żebym tyle razy z tobą przegrał, no.
Ale to ja nie zmieniam zasad, tylko jak ich nie znamy na pewno, to szukamy...
To, to jest po mojemu bardziej.
Nie, logicznie po mojemu.
No, czyli Łukasz, od tego momentu nasze rozgrywki pięćdziesiąt pięćdziesiąt wygrałeś ty pięćdziesiąt pięćdziesiąt ja, ponieważ ja sobie odbieram to z powrotem.
Okej, od tego momentu.
Od tego momentu, no.